Cześć, witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia wojny izraelsko-palestyńskiej. W tym tygodniu będę przedstawiał Wam najważniejsze informacje od 22 października do 28 października, czyli z aktualnego tygodnia. Jak to wrzucam, no to te informacje są jak najbardziej aktualne. Nagrywam odcinek koło 16:20. Pewnie będzie opublikowany nieco później, bo trzeba go jeszcze zmontować. I informacje są tak naprawdę do tej godziny wszystkie aktualne, zebrane zarówno ze źródeł zachodnich, tak jak zawsze, jak i ze źródeł bliskowschodnich, także chcę, żeby ta relacja nie była tylko zachodnia lub tylko bliskowschodnia, tylko żeby przedstawić Wam różne punkty widzenia. Tradycyjnie zachęcam do zasubskrybowania kanału, żebyście byli z kolejnymi filmami na bieżąco oraz do rozważenia wsparcia nas poprzez portal Patronite, dzięki czemu właśnie takie podsumowania możemy dalej przygotowywać. I ja tradycyjnie też poproszę o wyrozumiałość w razie jakichś drobnych przejęzyczeń, które mogą się trafić w sytuacji, gdzie no naprawdę duży research i montaż i nagranie leży tak naprawdę całkowicie na moich barkach, także tutaj proszę o delikatną wyrozumiałość. Nie mam sztabu osób, które by tutaj korygowały, poprawiały, szukały dla mnie informacji, także drobne jakieś tam pomyłki oczywiście trafić się mogą. I przejdę, myślę, do podsumowania. Rozpocznijmy od ilości ofiar. Na stan na 28 października 2023 roku na godzinę 14:20. Ostatnia informacja, jaką podał resort zdrowia strefy Gazy w kwestii ofiar: 7703 zabitych, 3595 dzieci i ilość rannych to jest 19 700. Także widzimy, że ta ilość ofiar wzrasta. Oczywiście ta prawdziwa ilość ofiar jest na pewno znacznie większa niż ta oficjalnie podana, bo media tak naprawdę podają tylko te ofiary, które zostały w 100% potwierdzone przez resort zdrowia strefy Gazy. Natomiast bardzo wiele na pewno osób nie zostało jeszcze odnalezionych. Co do samej tragedii tej sytuacji w strefie Gazy, to na podstawie tych newsów, które ja tutaj mówię, trudno sobie tę tragedię wyobrazić. Natomiast spróbuję wam troszeczkę to zobrazować, bo w internecie w różnych miejscach można obejrzeć relacje z tego. Ja ich tutaj nie będę pokazywał, bo YouTube cenzuruje tego typu treści i ten film w ogóle nie mógłby być opublikowany. Więc po prostu wam powiem mniej więcej, żebyście zrozumieli, jaką tragedią jest to, co się dzieje aktualnie w strefie Gazy. Mamy do czynienia tam z sytuacjami, gdzie osoby normalnie idące sobie na zakupy, z tych zakupów nigdy nie wracają, bo stojąc w sklepie nagle po prostu rakieta trafia w budynek. Są takie nagrania w internecie i po prostu cały budynek się wali. Wszystkie osoby widoczne na zdjęciach, które wiodły sobie normalne życie, do domu już nie wrócą. Widziałem też filmy z tego, jak dzieci, niemowlęta, były poparzone białym fosforem i żyły poparzone. Można to znaleźć w internecie. Widziałem filmy, gdzie ojcowie trzymają ciała swoich dzieci, gdzie ciała są setkami składowane w jednych miejscach, gdzie idąc ulicą Palestyńczycy, palestyńskie dzieci widzą rakiety uderzające w budynek obok, gdzie dorośli te dzieci później z tych gruzów wydobywają w stanie cięższym lub lżejszym, poparzone, mniej poparzone. Także to jest niewypowiedziana tragedia i liczba, którą ja podaję, 7703 zabitych, w tym 3595 dzieci, to jest tylko liczba, która nam nie uzmysławia, ile tragedii dzieje się w tym miejscu. Także tutaj tak tytułem wstępu, żebyście mniej więcej wczuli się w sytuację, a teraz przejdę już do tego suchego relacjonowania newsów, które co tydzień robię. Zacznę od przytoczenia pewnej wypowiedzi Matta Shoemakera, czyli byłego analityka Agencji Wywiadu Wojskowego Stanów Zjednoczonych DIA, który porównał aktualną sytuację na Bliskim Wschodzie do sytuacji z 1914 roku przed wybuchem I wojny światowej. I tutaj jest cytat z jego wypowiedzi. Celem czwartkowych ataków, mowa o atak Izraela na strefę Gazy, było obok zniszczenia zasobów wojskowych wysłanie Iranowi wiadomości. To nie jest walka Iranu i że powinni się od niej trzymać z daleka. Jednak sposób, w jaki irańscy decydenci zinterpretują to przesłanie, może znacznie różnić się od zamierzeń Waszyngtonu. Jest całkiem możliwe, że honor i emocje będą w Iranie tak wzburzone, że nie postrzega się tamtego jako okazji do ustąpienia, ale jako wezwanie do zwiększenia swojej aktywności. Z pewnością jest to bardzo niebezpieczny czas. W pewnym sensie można odnieść wrażenie, że jesteśmy w sierpniu 1914 roku, kiedy wszystkie główne mocarstwa w nerwowej niepewności wyczekiwały nadchodzącej walki. Koniec cytatu. Także tutaj analityk porównuje sytuację bieżącą do sytuacji oczywiście na Bałkanach w 1914 roku, gdzie wzbudzający się niepokój w tym regionie spowodował, że wszystkie aktualnie wtedy liczące się mocarstwa świata zaangażowały się w konflikt. O konflikcie światowym mówimy wtedy, kiedy działania zbrojne są widoczne w jakiś sposób na wszystkich kontynentach. I teraz widzimy, że zarówno Azja, bo i Chiny wysłały swoje okręty w tym tygodniu na Bliski Wschód, o czym powiem troszeczkę więcej później, zarówno Azja, jak i Europa, jak i Afryka, jak i Ameryka odczuwają w tym momencie skutki tej wojny i państwa z tych wszystkich kontynentów są już w jakiś sposób zaangażowane w ten konflikt. Ja zawsze mówiłem, że jeżeli dojdzie do konfliktu na Bliskim Wschodzie, to będzie musiał się zaangażować w niego cały świat, bo to jest region, który aktualnie jest centrum światowego konfliktu ze względu właśnie na konflikt między Izraelem a Palestyną, między Izraelem również a krajami ościennymi, który musi angażować wszystkich sojuszników wszystkich tych krajów, a sytuacja sojuszy na Bliskim Wschodzie i sojuszy państw bliskowschodnich z krajami z innych regionów świata jest bardzo skomplikowana i tak naprawdę tworzy nam nieskończony węzeł powiązań, który w pewnym momencie musi niestety eskalować na te wszystkie państwa, jeżeli chodzi o konflikt. Konflikt bliskowschodni przestaje być tylko konfliktem bliskowschodnim, zaczyna być konfliktem całego świata.
Natomiast przejdźmy już do samych newsów ze strefy Gazy. Zacznijmy od tego, że 22 października, czyli w ubiegłą niedzielę, dzień po poprzednim podsumowaniu, bojownicy Hamasu starli się z żołnierzami izraelskimi w strefie Gazy, prawdopodobnie po raz pierwszy. Zbrojne brygady Al-Qassam z Hamasu wydały swoje oświadczenie, w którym możemy przeczytać. Żołnierze sił syjonistycznych, którzy wpadli w zasadzkę w Han Yunus, zostawili pojazdy i uciekli pieszo za wschodnią stronę płotu. Z kolei siły zbrojne Izraela napisały tak. Oddano strzały w kierunku żołnierzy IDF działających na zachód od bariery bezpieczeństwa strefy Gazy w okolicy Kisufim, a czołg IDF uderzył w komórkę terrorystów, którzy strzelali do żołnierzy. Czyli tutaj jakby te relacje zarówno ze strony palestyńskiej, jak i ze strony izraelskiej się pokrywają. Doszło na pewno do starcia na terenie strefy Gazy i było to prawdopodobnie pierwsze starcie lądowe na terenie strefy Gazy w trakcie tej wojny. I polegało to na tym, że strona Hamasu zaatakowała konwój izraelski, który znajdował się po stronie strefy Gazy, który odpowiedział ogniem z czołgów i podobno trafił według strony izraelskiej w komórkę Hamasu. W tym tygodniu dotarły do strefy Gazy kolejne konwoje z pomocą humanitarną. 23 października było to 20 ciężarówek, 25 października kolejne 8 ciężarówek, a 27 października 10. Także ta pomoc humanitarna dociera, natomiast z tego co czytałem jest ona niewystarczająca i nie dociera do wszystkich Palestyńczyków na pewno, którzy znajdują się w strefie Gazy. Także Zachód i inne kraje coś pomagają, natomiast nie jest to pomoc na pewno wystarczająca w tym momencie. No i ta pomoc oczywiście przejeżdża z Egiptu przez przejście graniczne w Rafah, o którym mówiłem już wcześniej w poprzednich podsumowaniach, które jest jednym z głównych przejść granicznych między strefą Gazy a Egiptem. 24 października armia Izraela zrzuciła ulotki nad strefą Gazy w języku arabskim, których treść teraz wam przytoczę. Jeżeli pragniesz lepszej przyszłości dla siebie i swoich dzieci, podejmij działania i jak najszybciej przekaż nam rzetelne oraz przydatne informacje na temat zakładników przetrzymywanych w twojej okolicy. Armia Izraela zapewnia, że dołoży wszelkich starań, aby zapewnić bezpieczeństwo tobie i twojemu domowi, a także przekazać ci nagrodę finansową. Gwarantujemy całkowitą poufność. Czyli Izrael po prostu zrzuca ulotki po to, żeby przekonać Palestyńczyków, przestraszonych de facto ich bombardowaniami, bo oni bombardowali strefę Gazy nadal przez cały ten tydzień i zniszczenia są olbrzymie. Również straty w ludziach, jak widzimy, ofiary cywilne, jest ich coraz więcej. To w tej sytuacji po prostu Izrael próbuje zastraszać, w sensie wykorzystać strach bombardowaniami do tego, żeby Palestyńczycy zaczęli wydawać bojowników Hamasu. Jeżeli chodzi o uchodźców, to trzeba pamiętać, że uchodźcy ze strefy Gazy nie mają dokąd uciec. Nie mogą uciec do żadnych krajów ościennych. Egipt nie przyjął uchodźców i około 600 tysięcy wewnętrznych uchodźców w strefie Gazy, czyli takich, którzy opuścili swoje miejsce zamieszkania i przemieścili się do innego miejsca strefa Gazy, znalazło schronienie w 150 ośrodkach należących do ONZ.
Agencja UNRWA, należąca do ONZ, która prowadzi te schroniska, poinformowała na swoim Twitterze, że aktualnie te ośrodki są zapełnione uchodźcami, tak naprawdę nie ma już miejsc dla kolejnych, a wiemy, no, że jeszcze na pewno bardzo wiele osób potrzebuje schronienia, także wyobraźcie sobie, jaki tam horror się dzieje w kontekście tego, co wam mówiłem na początku. Z kolei Al Jazeera podała 27 października informację, że Hamas nie może wypuścić zakładników według swojego oświadczenia do momentu zawieszenia broni z Izraelem. Także zakładnicy, o których Izrael walczy, nie zostaną wypuszczeni, póki, przynajmniej Hamas tak twierdzi, póki Izrael nie zawiesi broni. Więc Hamas idzie na wojnę totalną i nie zgadza się na warunki jakiekolwiek strony izraelskiej, na czym oczywiście cierpią również mieszkańcy strefy Gazy, no bo Izrael w efekcie bombarduje cywilów, co widzimy. Co do samego Hamasu, to mamy informację, że siły zbrojne Hamasu ukrywają się w tunelach, o których mówiłem wcześniej, w tunelach, które były kopane od czasów drugiej intifady. W tych tunelach Hamas ma podobno według przynajmniej informacji zachodnich przetrzymywać amunicję, materiały wybuchowe, zapasy żywności, wodę i lekarstwa i paliwo do pojazdów i rakiet, czyli po prostu Hamas się ukrywa i wydaje się, że nie liczy się z ofiarami cywilnymi po stronie Palestyńczyków. 27 października o godzinie 19 została do mediów podana informacja, że większość mieszkańców strefy Gazy straciła całkowity kontakt ze światem, zostali odcięci od wszelkich mediów, od internetu, od kontaktu ze światem zewnętrznym i w nocy, żeby po prostu nie przekazywać prawdopodobnie informacji o tym, co się dzieje wewnątrz, i w nocy z 27 na 28, tak jak mówiłem, rozpoczęły się kolosalne bombardowania. Zdjęcia wyglądają dość przerażająco, mamy całkowitą ciemność w strefie Gazy. Jedynymi światłami w tej nocy były po prostu światła wybuchów. No jest to dość przerażająca sytuacja, patrząc z perspektywy człowieka, który takich rzeczy nie widział, a zna je tylko z historii. Z kolei Elon Musk na Xie, czyli dawnym Twitterze, platformie, która do niego należy, ogłosił, że przekazuje Palestynie, uznanym organizacjom pomocowym w Palestynie, jego satelitarny system komunikacji Starlink i skrytykował odcięcie komunikacji w Gazie jako coś, co jest niedopuszczalne. Kolejna informacja, której zachodnie media nie podają. Wczoraj w piątek na kanale pojawił się odcinek na temat tego, że Instytut Świątynny podał miesiąc, w którym zostanie poświęcona świątynia jerozolimska. Natomiast w tym materiale powiedziałem również, że policja izraelska strzegła wzgórza świątynnego po raz pierwszy, co potwierdziła w dniu dzisiejszym Al Jazeera. W piątek doszło do starć między siłami Izraela a Palestyńczykami, po tym jak siły Izraela zabroniły młodym Palestyńczykom wstępu do meczetu Al-Aqsa na wzgórzu świątynnym, a palestyńska agencja informacyjna podała informację, że tego dnia zabito 4 Palestyńczyków za zachodnim brzegiem Jordanu. Czyli nie tylko w strefie Gazy giną Palestyńczycy, ale również na zachodnim brzegu Jordanu, co mówiłem w kontekście możliwości zajęcia Placu Świątynnego przez Izrael, że pewne siły w Izraelu będą chciały przenieść konflikt do Jerozolimy i na zachodni brzeg Jordanu właśnie po to, żeby móc w ramach działań wojennych zająć również plac świątynny, co może się jak najbardziej ziścić, bo coraz więcej widzimy sytuacji, gdzie są prowokacje wobec Palestyńczyków w samej Jerozolimie i starcia między protestującymi Palestyńczykami a siłami zbrojnymi Izraela. Po stronie zachodniego brzegu Jordanu zginęło już 110 Palestyńczyków, o czym zachodnie media również nie informują, bo to jest informacja, która wydaje się informacją poboczną, a moim zdaniem stanie się informacją bardzo istotną w momencie, w którym dojdzie do zajęcia Placu Świątynnego i odbudowy właśnie świątyni jerozolimskiej. W Hebronie na zachodnim brzegu Jordanu w dniu dzisiejszym około 350 osób protestowało w obronie strefy Gazy i podobno według jednego z anonimowych uczestników manifestacji armia izraelska stłumiła demonstrację za pomocą dronów. Przechodzimy teraz do relacji tego, co się działo po stronie izraelskiej. 22 października premier Izraela Benjamin Netanyahu ostrzegł Hezbollah przed włączaniem się do wojny. Wypowiedział następujące słowa. Nie wiadomo, czy Hezbollah włączy się w wojnę pomiędzy Izraelem a Hamasem, ale jeśli to zrobi, Izrael odpowie kontratakiem na niewyobrażalną skalę, który zasieje spustoszenie w Libanie. Czyli Netanyahu grozi Hezbollahowi i całemu Libanowi, że jeżeli Hezbollah włączy się w wojnę, Hezbollah, tak jak mówiłem wcześniej, wspierany przez Iran, do Iranu też troszeczkę przejdziemy później, to Izrael użyje pełni sił przeciwko Libanowi. Z kolei Itamar Ben-Gvir na platformie X, czyli również na Twitterze, oświadczył w jednym ze swoich postów, że, cytuję, każde porozumienie w sprawie ciągłej pomocy dla Gazy, które nie obejmuje uwolnienia wszystkich naszych uprowadzonych, jest kontynuacją koncepcji, która doprowadziła nas do miejsca, w którym jesteśmy. Pomoc humanitarna tylko w zamian za uwolnienie wszystkich uprowadzonych. Czyli Itamar Ben-Gvir z partii Żydowska Siła, syjonistycznej partii i zwolennik odbudowy świątyni jerozolimskiej, o czym mówiłem wielokrotnie, zapowiada, że jest wrogiem jakiejkolwiek pomocy humanitarnej dla strefy Gazy do momentu, w którym Hamas nie wypuści wszystkich zakładników. Z kolei, tak jak mówiłem wcześniej, Hamas zapowiedział, że nie wypuści zakładników, póki Izrael nie zawiesi broni, więc mamy tutaj konflikt, który prawdopodobnie będzie dalej eskalował niestety. 24 października izraelskie wojsko oświadczyło, że w poniedziałek wieczorem uderzyło w obiekt Hamasu w obozie dla uchodźców w Gazie. Jak się okazało, w tym obozie dla uchodźców oczywiście znajdowały się kobiety i dzieci i według mediów palestyńskich zginęło w trakcie tego bombardowania około 5 osób. Daniel Hagari, jeden z rzeczników izraelskiej armii, 25 października oświadczył, że, cytuję, nawet teraz Iran kontynuuje wspieranie Hamasu, przekazując mu dane wywiadowcze. Trwa również irańska kampania oczerniania Izraela w internecie. Władze Iranu udzieliły palestyńskiej organizacji terrorystycznej Hamas bezpośredniego wsparcia przed atakiem na terytorium Izraela przeprowadzonym 7 października. Teheran zapewnił bojownikom szkolenia, a także przekazał dostawy uzbrojenia, pomoc finansową i technologiczną. Czyli widzimy, że Izrael dalej próbuje eskalować konflikt z Iranem. Jest to konflikt, tak jak mówiłem, który będzie trwał, bo Iran jest największym zadeklarowanym wrogiem Izraela. Z kolei Izrael nie jest mu wcale dłużny i również uważa Iran za swojego największego wroga w regionie, co w pewnym sensie może prowadzić do dalszej eskalacji na linii USA Bliski Wschód, bo kraje arabskie w większości pomimo tego, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że mamy tu do czynienia z różnicami religijnymi i etnicznymi, bo Iran nie jest krajem arabskim i nie jest krajem sunnickim, tak jak większość krajów arabskich, jest krajem szyickim i większość społeczeństwa stanowią Persowie, to jednak w sytuacji wspólnego wroga możemy mieć do czynienia z tym, że te kraje, które często ze sobą się kłóciły, staną wspólnie przeciwko wspólnemu wrogowi. Więc no jak widzimy, Izrael dąży nadal do eskalacji większej konfliktu z Iranem, prawdopodobnie próbuje zastraszyć Iran, jednak prawdopodobnie da to skutek odwrotny do zamierzonego, o czym powiem troszeczkę później. Przechodząc do kolejnej informacji, 27 października minister obrony Izraela wypowiedział się w sprawie przyszłej ofensywy, która jest nadal planowana w strefie Gazy, która prawdopodobnie niedługo się zacznie, bo po bombardowaniach armia izraelska ma zamiar wkroczyć do strefy Gazy i ją zająć, o czym już informowałem w zeszłym tygodniu. Natomiast tutaj przytoczę fragment wypowiedzi Joawa Galanta, czyli izraelskiego ministra obrony. I to jest cytat. Izrael zamierza wkrótce rozpocząć w strefie Gazy ofensywę lądową, która będzie długa i trudna, ponieważ wymagać będzie zlikwidowania sieci podziemnych tuneli wykorzystywanych przez Hamas w jego operacjach. Tu jest mowa o tych tunelach, o których mówiłem wcześniej i dodał w dalszej części wywiadu, że ofensywa zajmie dużo czasu. Więc będziemy mieli do czynienia po bombardowaniach z wkroczeniem sił izraelskich do strefy Gazy, które będą próbowały wyłapać przywódców Hamasu z tych tuneli, co, tak jak zapowiedział minister obrony Izraela, nie możemy się spodziewać szybkiego rozwiązania tego konfliktu. Ayman Safadi, wicepremier i minister spraw zagranicznych Jordanii, wypowiedział się na temat ofensywy izraelskiej, która ma się wkrótce zacząć. Według niego Izrael rozpoczął inwazję lądową już w piątek wieczorem. To jest ten incydent, o którym mówiłem wcześniej. Jednak według strony izraelskiej nie jest to jeszcze ta zaplanowana inwazja. Natomiast wicepremier Jordanii stwierdził, że wynikiem tej inwazji będzie, cytuję, katastrofa humanitarna na epicką skalę. Z kolei Mark Regev, czyli doradca premiera Benjamina Netanyahu, premiera Izraela, oświadczył, że po inwazji, gdy to się skończy, w domyśle inwazja, strefa Gazy będzie zupełnie inna. I teraz tej nocy z 27 na 28 października, po odcięciu komunikacji po stronie strefy Gazy, po stronie palestyńskiej, tak jak mówiłem, zapadła całkowita ciemność w Gazie. Jedynymi światłami były światła bombardowań i Izrael potwierdził, że przeprowadził z piątku na sobotę bombardowanie na dużą skalę i zbombardował około 150 celów tych podziemnych kryjówek Hamasu, o których mówiłem wcześniej. Przechodzimy teraz do informacji z państw ościennych i zacznijmy od Libanu. 23 października w poniedziałek libańska państwowa agencja informacyjna NNA potwierdziła atak Izraela. Lotnictwo Izraela miało zaatakować dwie komórki Hezbollahu, które znajdują się właśnie na terytorium Libanu. Także powoli widzimy, że Izrael coraz więcej pozwala sobie w kwestii ataków po stronie libańskiej. A dziś zachodnie media podały informację, że około 29 tysięcy mieszkańców Libanu zostało zmuszonych do opuszczenia domów z powodu starć izraelskiej armii z Hezbollahem. Więc jakby ten konflikt w innych krajach niż tylko Izrael i strefa Gazy jest widoczny i siłą rzeczy przenosi się do państw ościennych. A w starciach na terenie Libanu od 8 października, czyli od początku wojny, zginęło co najmniej 46 członków Hezbollahu, to jest potwierdzona informacja, oraz 3 żołnierzy izraelskich i 4 cywilów, w tym jeden dziennikarz. Aktualne rozszerzenie konfliktu nie dotyczy jedynie Libanu, ale również Egiptu. Oczywiście w Egipcie nie mamy do czynienia z konfliktem na dużą skalę. Z nocy z 26 na 27 października zostały zbombardowane dwa ośrodki turystyczne w miejscowości Taba na półwyspie Synaj przez pociski niewiadomego pochodzenia. W wyniku tego bombardowania obrażenia odniosło 6 osób. Nikt nie zginął na szczęście po stronie egipskiej. Natomiast w piątek rano lotnictwo USA zbombardowało w Syrii kilka celów powiązanych rzekomo z irańskim Korpusem Strażników Rewolucji i Pentagon poinformował, że jest to odwet za ataki na amerykańskie bazy i personel wojskowy w regionie. Lloyd Austin, sekretarz obrony USA, powiedział tak: precyzyjne uderzenia podjęte w samoobronie w odpowiedzi na serię powtarzających się i w większości nieskutecznych ataków na personel USA w Iraku i Syrii, dokonywanych przez wspierane przez Iran milicje. Dodał, że polecenie ataku przyszło od samego Bidena i rzekomo nie ma mieć związku z wojną Izraela z Hamasem. Natomiast wiemy, że USA prawdopodobnie w ten sposób chce również pokazać swoją siłę Iranowi po to, żeby zniechęcać Iran do konfliktu, co może przynieść skutek odwrotny do zamierzanego, więc może tu dojść do dalszej eskalacji ze strony Iranu. Z opublikowanego komunikatu przez chińskie Ministerstwo Obrony dowiedzieliśmy się, że 6 chińskich okrętów operuje na Bliskim Wschodzie. I ma to być odpowiedź na wysłanie lotniskowców przez Stany Zjednoczone na Bliski Wschód w wyniku właśnie wybuchu wojny między Hamasem a Izraelem. Także jak widzimy, Chiny zaczynają powoli również angażować się w ten czy inny sposób w ten konflikt. Widzimy skutki tego konfliktu również na kontynencie azjatyckim. Teraz przejdźmy do informacji na temat Iranu. 27 października Ali Fadawi, czyli jeden z dowódców irańskiej Gwardii Rewolucyjnej, zagroził Izraelowi bombardowaniem i stwierdził, że jeżeli będzie taki rozkaz, uderzymy w Hajfę. Hajfa jest to jeden z większych miast w Izraelu. Jest to miejscowość przemysłowa, miejscowość, w której znajduje się większość produkcji izraelskiej. I stwierdził również, że efektywność żelaznej kopuły izraelskiego systemu przechwytywania wrogich rakiet jest znacznie niższa niż podają siły obronne Izraela. I jego zdaniem jej siła stanowi 30% tego, co podaje w rzeczywistości Izrael. I dodał jeszcze później, że Ameryka stworzyła Izrael dla swojego bezpieczeństwa i w razie zagrożenia łatwo go poświęci. Także jak widzimy, te wszystkie próby nacisku na Iran są nieskuteczne. Iran będzie dążył do eskalacji i pytanie, czy zdecyduje się na atak z któraś ze stron w pewnym momencie. O tym dowiemy się w najbliższej przyszłości, ale jak widzimy, zarówno strona zachodnia jest zdecydowana do tego, żeby powstrzymać Iran, a Iran jest zdecydowany do tego, żeby w razie prób jakichkolwiek ingerencji Zachodu, czy to w Libanie, czy w jakimkolwiek innym kraju, Iran jest gotowy, żeby odpowiedzieć bombardowaniem, więc tutaj nie mamy raczej szansy na to, że Iran będzie siedział cicho w razie jakiejkolwiek interwencji jakiegokolwiek kraju zachodniego. Teraz przejdę do informacji z Turcji, zasadniczo do jednej konkretnej wypowiedzi Erdogana, czyli prezydenta Turcji, który zdecydowanie potępił Zachód i stanął po stronie Palestyńczyków. Teraz cytuję jego wypowiedź. Rada Bezpieczeństwa ONZ zamiast negocjować zawieszenie broni i powstrzymywać śmierć cywilów, opowiada się po jednej ze stron konfliktu. Organizacja będąca jedynie świadkiem zbiorowego karania ludności w Gazie nie może dać ludzkości nadziei, zapewnić spokoju i stabilności. Czyli krytykował Radę Bezpieczeństwa ONZ i dodał później jeszcze, że milczenie państw Zachodu pogarsza kryzys humanitarny w strefie Gazy i stwierdził, że Rada ONZ powinna być bardziej demokratyczna, a mniej scentralizowana, czyli słuchać również krajów bliskowschodnich, a nie tylko zachodnich. Czyli widzimy, że Turcja nadal opowiada się po stronie Palestyny i w wyraźny sposób krytykuje instytucje zachodnie za politykę, jaką prowadzą. Przechodzimy do informacji z Europy. 21 października w Londynie miała miejsce duża manifestacja propalestyńska, w której wzięło udział 100 tysięcy osób. Również mieliśmy do czynienia z kolejnymi demonstracjami imigrantów w Berlinie i w Düsseldorfie w Niemczech. Ta demonstracja w Berlinie liczyła około 5 tysięcy osób. Jest to demonstracja również antyrządowa. Tak jak mówiłem wcześniej, dochodzi do wewnętrznych konfliktów w Niemczech między rządem a imigrantami. Również dostaliśmy informację, że we wrześniu rekordowa ilość nielegalnych imigrantów dotarła do Niemiec, więc mamy do czynienia z tym, że coraz więcej imigrantów będzie w Niemczech, coraz większe będą protesty antyrządowe z ich strony. No i Niemcy, tak jak mówiłem, podejmują próbę deportacji.
tych imigrantów, no widzą po prostu problem, który sami stworzyli i po latach próbują sobie z nim radzić. 23 października kolejna łódź z rekordową liczbą nielegalnych imigrantów dotarła na Wyspy Kanaryjskie, więc kolejny napływ nielegalnych imigrantów do Unii Europejskiej. Z kolei z Belgii dotarła do nas informacja, że 23-letni Palestyńczyk poinformował belgijską Federalną Agencję do Spraw Przyjmowania Azylantów, że zamierza, cytuję, umrzeć jako męczennik, wysadzając się w powietrze. Wcześniej złożył wniosek o azyl w Belgii, miał pojawić się we wtorek w biurze, jednak się nie pojawił, no i zapowiedział, że dokona samobójczego ataku. Do tego ataku na razie nie doszło, natomiast służby belgijskie poszukują tego Palestyńczyka. No i obecnie w Belgii obowiązuje trzeci stopień zagrożenia terrorystycznego, czyli najwyższy z możliwych stopni. Także Belgowie spodziewają się po prostu kolejnych ataków terrorystycznych po ubiegłotygodniowym ataku na stadionie, o którym mówiłem, w którym zginęło dwóch mężczyzn. Z kolei 26 października Al Jazeera podała informację, że prezydent Rosji Władimir Putin wypowiedział się w sprawie wojny izraelsko-palestyńskiej w następujący sposób. Naszym dzisiejszym zadaniem, naszym głównym zadaniem jest powstrzymanie rozlewu krwi i przemocy i dodał, dalsza eskalacja kryzysu jest obarczona poważnymi i niezwykle niebezpiecznymi i destrukcyjnymi konsekwencjami i nie tylko dla regionu Bliskiego Wschodu. Może rozprzestrzenić się daleko poza granice Bliskiego Wschodu, więc jak widzimy, również Rosja zaczyna powoli angażować się w ten konflikt, grożąc tym, że jego skutki mogą być widoczne poza Bliskim Wschodem. Więc to jest kolejna przesłanka za tym, że mamy sytuację, tak jak powiedział ten analityk, którego przywoływałem na początku, mamy sytuację jak przed wybuchem I wojny światowej, gdzie mocarstwa światowe zaczynają angażować się w konflikt i, tak jak Putin, straszą tym, że może on się rozlać na inne regiony świata. Także teorie o tym, że mamy tu do czynienia z przedsionkiem III wojny światowej, są jak najbardziej prawdopodobne. Czy dojdzie do eskalacji światowego konfliktu, to zależy od bardzo wielu czynników. Może nie dojść, może dojść, natomiast przesłanki mówią o tym, że jeżeli konflikt będzie dalej eskalował, to coraz to kolejne mocarstwa będą się w niego włączać. Także warto śledzić dalej nasz kanał, będziemy informować na bieżąco o kolejnych sytuacjach związanych z tą wojną i dziękuję Wam za uwagę i do następnego odcinka. Czołem.